Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, zapraszam Was na Mierzymy z Zary. Co prawda, wiem, że niedawno pojawił się podobny film, w sensie dzisiaj będę mierzyć te rzeczy tutaj u siebie w domu. Ostatnio Was zabierałam ze sobą do sklepu stacjonarnego, gdzie pokazywałam Wam z przymierzalni jakieś przebitki. Natomiast byłam dzisiaj na chwilę w galerii Mokotów, musiałam coś załatwić, a w tej właśnie galerii jest nowo otwarta Zara, która była zamknięta chyba z 4 miesiące. Sklep jest bardzo duży, przejrzysty, nie jest taki naćkany, tak tych rzeczy nie jest w jednym miejscu bardzo dużo. Jest taki cały jakby pomieszczenie trochę, w sensie taki róg tylko z butami, jest też takie malutkie miejsce, gdzie jest tylko bielizna, więc są rzeczy, których nie było do tej pory, mam wrażenie, stacjonarnie, nie można było ich za bardzo chyba pooglądać, właśnie bielizny. Kupiłam kilka rzeczy, nie mierzyłam ich, też na przykład taka nowość to to, że w tej Zarze są kasy samoobsługowe. Ja w żadnej Zarze do tej pory, w której byłam, się jeszcze z tym nie spotkałam. Rzeczy mam łącznie 7, nie mierzyłam ich, więc to będzie pierwsze moje wrażenie, ponieważ nie chciało mi się za bardzo już. Byłam chwilę wcześniej w Zarze, coś zmierzyłam, stwierdziłam, że nie kupuję, wyszłam, ale później wróciłam, nie, kurczę, wrócę jeszcze raz, przejdę. Już nie wchodziłam do przymierzalni, tylko mam te rzeczy w torbie, także będziemy razem mieć takie jakby pierwsze wrażenie. Linki do wszystkich rzeczy będziecie miały oczywiście w opisie na dole. Ciekawa jestem, jak będzie z rozmiarami, w sensie, czy te rzeczy będą na mnie dobre. W tych opisach, w sensie tam, gdzie będą linki, tam też będziecie miały jeszcze raz przypomniany czy uwzględniony rozmiar, który dzisiaj mierzę. Dobrze, przechodzimy może już do mierzenia, ponieważ nie ukrywam, jestem bardzo ciekawa. Jest tam jedna bardzo ładna sukienka i ciekawa jestem, jak ona będzie wyglądać. Pierwszą rzeczą będzie marynarka. Marynarka, która ma bardzo dobry skład. Jestem w lekkim wręcz szoku, że mamy tak dobry skład za niezbyt, znaczy nie aż za tak strasznie wysoką cenę, dlatego że marynarka, jeśli chodzi o tą warstwę, czy materiał zewnętrzny, jest zrobiona w 50% z wiskozy i 50% z lnu, natomiast podszewka to jest 100% acetat. Rozmiarówka od XS do XL i ja mam S-kę. Ma bardzo ładny taki śmietankowy kolor. To, co też jest w niej ładne, to ten materiał, który jest pod spodem tej podszewki. On jest w takie delikatne, tutaj widzicie prążki, paseczki. Kolor jest naprawdę bardzo ładny. Cena 200 zł, więc myślę, że jeszcze jest to jak najbardziej do przeżycia. Trochę brakuje mi, jak mówiłam właśnie w tym filmie ostatnim z Zary, że lubię, jak te marynarki mają z tyłu takie rozcięcie. Tutaj go nie ma.
Ale zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. Nie wiem, czy nie powinnam mieć rozmiaru większego, żeby ona była trochę taka, wiecie, jakby przeskalowana. Jest bardzo lekka i to jest też jej duży plus, że ona jest leciusieńka. Mamy kieszenie, które są teraz zaszyte, ale trzeba je po prostu sobie odpruć, natomiast kieszonki są. Jest ładnie zrobiona, naprawdę mi się podoba. Myślę, że ten kolor jest taki dosyć schlebiający urodzie i że może być, jakby można ją później wykorzystać do wielu różnych letnich i wiosennych stylizacji na najróżniejsze okazje. Może nie ubrałabym jej może do tego zestawu, ale tak chciałam ją na start tutaj zmierzyć. Spodnie zresztą i ten top też jest z Zary, to są moje rzeczy. Ale tak, marynarka mi się podoba. Ja sobie jeszcze później zawsze, wiecie, jak montuję ten film, to oglądam i siebie tutaj i jeszcze też nie przyglądałam się w lustrze. Patrzę tylko w podgląd. Z tyłu prościutka. Ona nie jest tutaj nigdzie zapinana, więc jeśli szukacie, lubicie się zapiąć, no to tutaj tej opcji nie ma. Jedyne w takiej sytuacji rozwiązanie to po prostu spięcie się tutaj paskiem i też mogłaby ładnie wyglądać. Dobrze, lecimy dalej. Mamy taką koszulkę z krótkim rękawkiem, chociaż długość tego rękawka jest fajna, bo on nie jest też za krótki. Tutaj widzicie, chowamy tą taką niezbyt często ładną i już trochę czasami wiotką część ramienia. Materiał jest fajny, bo to jest w większości wiskoza, 83% wiskoza, chyba 13 czy 15, jakoś tak nylon, 2%, 15 nylon i 2 elastan. Dzięki temu ta bluzka jest bardzo, patrzcie, rozciągliwa. Ją naprawdę możemy tutaj naciągać, rozciągać jak tylko chcemy. Ma fajną dosyć długość, bo ona nam tutaj zakrywa, mi przynajmniej zakrywa tutaj plecy, ale można sobie ją też tak, wiecie, jakoś ubrać, tutaj trochę schować, jeśli potrzebujemy czegoś lekko krótszego. Ja mam na sobie M-kę, ona kosztuje niecałą stówę, chyba 99,90, tak, rozmiary S, M, L, XL. Nie wiem, czy ją zostawię, chociaż to jest bardzo fajny basic. Myślę, że takie rzeczy się zawsze przydają. Jedyne, co mnie trochę tutaj denerwuje, to mogłaby ta bluzka mieć minimalnie tutaj większy dekolt. W sensie ona i tak jest zabudowana tutaj bardzo, jak widzicie, ale trochę mi to tutaj tak za wysoko mam. Mam takie od razu wrażenie, jakbym się lekko dusiła, chociaż to jest niewyczuwalne prawie. Natomiast to jest jakby moje jakieś, wiecie, zboczenie, że ja nie lubię być tak tutaj mocno przy szyi, mieć tych rzeczy. Mógł być troszkę tutaj taki delikatnie odsunięty od tej szyi. Myślę, żeby to wyglądało trochę lepiej. Natomiast generalnie to jest bardzo fajnie zrobiona, dobrze zrobiona rzecz. One były też w innych kolorach. Na pewno jeszcze była taka jasna, w podobnym chyba odcieniu jak ta marynarka. Była też czarna, była w paski i nie pamiętam, czy nie było jeszcze jakichś takich kolorów bardziej intensywnych. Ale tak, jeśli szukacie czegoś, myślę, że na to właśnie marynarka, Można to bardzo w łatwy sposób wystylizować i do eleganckich zestawów, i do bardziej sportowych, i do luźniejszych. Więc taki bardzo poczciwy, wdzięczny temat. Zobaczyłam tą sukienkę na wieszaku, to wiedziałam, że będę chciała ją przymierzyć, bo bardzo mi się podoba. Nie mam kompletnie pojęcia, gdzie miałabym w niej chodzić, ale to akurat był w tamtym momencie najmniejszy problem. Wiem, że mnie chyba teraz nie widzicie tutaj do końca. Ona mi dosięga do... Jak stoję na bosaka, to nie szuram nią po ziemi, ale jest długa, zasłania mi całkowicie kostki. No i niestety tutaj problem z tą sukienką, też jest pięknie wykonana. Jak widzicie, muszę się tutaj lekko podtrzymywać sobie górę, dlatego że mam na sobie M-kę. I to jest problem, który ja mam bardzo często z tego typu sukienkami, w szczególności w Zarze. Moja figura jest taka, że mam dosyć dużą różnicę między talią a biodrami. Mam szersze biodra, wąską dosyć talię i niezbyt duży biust. I tego typu sukienki, jeśli są dobre na mnie tutaj właśnie w biodrach i w pupę mieszczę, to bardzo często niestety tutaj góra jest stanowczo za duża. Bardzo ładny detal jest na plecach, bo te plecy są tutaj odsłonięte i mamy takie dwie wstążeczki. Natomiast no, ta góra jest po prostu na mnie tutaj stanowczo i to jest za długie i tutaj mam też za dużo miejsca, więc niestety ta sukienka tutaj ma zamek, jest zapinana. Jest dosyć droga, ale i tak uważam, że jak na to, że ona jest cała w takich kamyczkach i takich jakby cekinkach małych, no jest bardzo ładny ten materiał. Możecie sobie zobaczyć z bliska, ona mi się kojarzy trochę z filmem Wielki Gatsby. No i też jakby ja nie wyglądam w niej dobrze, to nie jest zupełnie krój moim zdaniem na moją figurę. Tutaj jest, mieszczę się w nią i mam swobodę ruchu, natomiast no, mam tak jakby mocno podkreślone tutaj tę szerokość tych bioder, co mi się nie podoba. Ale tak, ona kosztuje chyba 350 zł, ja mam na sobie M-kę i jeśli szukacie takiej sukienki, ja myślę, że ona będzie pięknie wyglądała właśnie do jakichś takich sandałków na obcasie, na jakieś wieczorne randki, wyjścia i tego typu imprezy, bo jest naprawdę bardzo elegancka, bardzo mi się jakoś podoba, tylko niestety nie na mnie. Obniżyłam trochę ten aparat, a w zasadzie statyw, żebyście może mogły więcej teraz zobaczyć, ponieważ mam na sobie spodnie, które bardzo mi się podobają, natomiast rzecz, która jakby błąd pierwszy, który popełniłam, to jest zły dobór rozmiaru. To są eski i o ile tutaj widzicie, one są bardzo szerokie, mają bardzo dużo materiału, więc jakby z nogawkami nie mam problemu. To są spodnie na gumce. Jak widziałyście na początku, miałam takie spodnie jasne, one też miały gumę w pasie i tamte również są z Zary i to są też eski. Natomiast one mają dużo wyższy stan.
Te niestety już nie i ta S-ka jest na mnie za mała, bo mi się tutaj wbija, gdzie w boki, one tutaj kończą się jakby niżej, wbijają mi się w bok mojego ciała, robiąc mi tutaj takie boczki. Plus jak chcę je dać wyżej, no to wtedy tutaj mi nie starcza jakby stanu. Więc no nie ten rozmiar, natomiast te spodnie są bardzo komfortowe. Co prawda są wykonane w 100% z poliestru, ale myślę, że przez to, że są, albo dzięki temu, że są takie szerokie i takie bardzo luźne, to możemy się w nich nie gotować. Mam kolor taki ceglasty, jakby taki, no taki kolor właśnie cegły. One jeszcze były jasne, w podobnym dosyć kolorze chyba, o ile dobrze pamiętam, jak te moje spodnie z tej, które miałam na początku. I były też czarne. I jakby jeśli bym miała kupić któreś, to kupiłabym czarne, natomiast w sklepie były XS-ki i XXL-ki, więc jakby nie było mojego rozmiaru. Ja sobie je zamówię po prostu przez stronę internetową, czarne M-ki. Zobaczymy, czy będą tutaj w tej części, bo widzicie, no wchodzę w to, ale tu nie mam jakby komfortu, tak? Jakby tutaj mi jest niewygodnie. Plus za kieszenie schodzę na takie właśnie szerokie spodnie materiałowe, bardzo mi się, tylko muszą mieć szerokie nogawki, bardzo mi się takie spodnie podobają. Natomiast jeśli chodzi o górę, to mam koszulę. Pewnie nie nosiłabym tego tak, w szczególności jakby tak ubrane, ale chciałam Wam ją pokazać, ponieważ jest bardzo, bardzo ładna. To jest taka koronkowa koszula, tylko że ona ma kilka detali, które jakby zwróciły moją uwagę. Po pierwsze mamy, bo ona jest ażurowa, tak jak widzicie, jest cała z takiej koronki, z takiego haftu. Tutaj mamy ładny detal na górze. Mamy długi rękaw i ona tak jakby jest, może nie patchworkowa, ale ten materiał nam się tutaj, mamy koronkę, czy ten haft, później jest taki zwykły materiał, nie ażurowy, później znowu jest jakieś takie poprzeplatane i ładne jest, to jest totalny drobiazg. Ładne są te guziki, a w zasadzie to wszycie tych guzików, w sensie przyszycie ich z takiej ciemnej nitki. Podoba mi się to. Ta koszula jest naprawdę bardzo ładna. Mamy długie rękawy, mankiety też są gładkie. Nie wiem niestety, jaki mam rozmiar, bo nie sprawdziłam tego przed chwilą. Ona kosztowała chyba 200 zł, niecałe, 180, 79 i mam M-kę. Więc jest dosyć droga, patrząc na to, że marynarka kosztuje 200, ale jest naprawdę bardzo ładna i zastanowię się nad nią i chyba na razie z tych rzeczy, które mierzyłam, to ona mi się podoba najbardziej, no tylko nie do tych spodni, no a spodnie już ściągam, bo nie ukrywam, że mnie strasznie ta guma tutaj mi się wciska, wrzyna w brzuch, więc spodnie są na mnie po prostu za małe. I mam na sobie dwie ostatnie rzeczy, znowu spodnie z taką szerszą nogawką i koszulkę. Ta bluzka, czy ten top, nie wiem jak to nazwać, bardzo mi się podoba jakby koncepcja tych bluzek, które, bo parę lat temu już takie były bardzo też modne, często się pojawiały w sklepach, które miały taką bardziej tu rozbudowaną linię ramion. Natomiast o ile jakość tej koszulki, ta bawełna jest bardzo miła w dotyku, taka miękka, plastyczna, tak nie podoba mi się to, że podejdę bliżej, żebyście mogły zobaczyć.
Mam nadzieję, że to będzie widać. O, widać idealnie. Całkowicie tutaj nam się odznacza linia, jak idą te poduszki. I to nie jest kwestia tego, że ja to teraz tutaj dotykałam, tylko po prostu ta koszulka jest tak jakby ten materiał jest trochę za cienki albo za bardzo prześwitujący. Nie podoba mi się bardzo to, że to tak widać. Myślę, że może w przypadku czarnej byłoby po prostu lepiej, że to by się nam gdzieś tutaj zgubiło. To jest S-ka, jak widzicie, ona jest dosyć duża. Wydaje mi się, że S-ka, chyba tak. S-ka, ona kosztuje 65,90. No nie podoba mi się to, o czym wspominałam, więc jakby ona też jest do zwrotu. Natomiast spodnie, widziałam, że tutaj cały czas widzicie jakiś karton. Tak, mam tutaj paczki też do zwrotu. Spodnie przede wszystkim są na mnie niestety za długie. I to jest problem, który niestety ja mam bardzo często ze spodniami z sieciówki, że właśnie one są za długie. Ja mam 169 cm wzrostu, mam na sobie M-ki. No i teraz jak stoję po prostu tak o na bosaka, no to całkowicie dotykam podłogi. Jeśli stanę na palcach, no to te spodnie, nogawka tylko tym kantem, że tak powiem, no jakby brzegiem tutaj by mi dotykała ziemi, co byłoby ok, no ale musiałabym mieć spodnie, nie spodnie, tylko buty na wysokim obcasie. Zastanowię się, czy je zostawić. One kosztują niecałe 140 zł, są ładnie zrobione. Podoba mi się to, że tu są takie przylegające, że tak podkreślają, że tak powiem, tutaj figurę, a mają szerszą nogawkę na dole. Bardzo mi się ten styl ostatnio podoba, tylko musiałabym je na pewno skrócić. Kosztują 140 zł, niecałe, tak jak mówiłam, mam M-kę, były jeszcze białe, więc nad nimi się zastanowię. I z tych rzeczy, tak na dobrą sprawę, to chyba rozważałabym zostawienie koszuli, marynarki, no i tych spodni. Sukienka, ta bluzka, sweterek szary też oddaję, bo stwierdziłam, że jednak chyba nie będę w nim chodzić przez ten właśnie taki tutaj bardzo przy szyi dekolt, czy brak dekoltu i co jeszcze? No i te spodnie takie ceglaste też są do zwrotu. Linki, tak jak mówiłam, będziecie miały w opisie. Ja się przebieram w swoje jakieś wygodne ciuchy i zmykam na spacer, żeby korzystać ze słoneczka. Rzeczy pakuję, będę pewnie je, znaczy muszę przemyśleć, co zostawiam z tych rzeczy, które teraz Wam wymieniłam. I tak, no mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną tę chwilę, że film Wam się podobał i że widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa!